Witam Cię, mój drogi słuchaczu. W tym dzisiejszym dniu chciałbym Ci przekazać taką ciekawą refleksję związaną z tym, w jaki sposób możemy postrzegać nasze życie, nasze momenty z perspektywy małego dziecka. Dlatego, że kiedy jesteśmy mali, kiedy jesteśmy osobami, które jeszcze nawet nie dorastają, a są bardzo, bardzo małymi dziećmi, to tak obserwując te środowisko zauważam, że potrafią się cieszyć tym, co jest tu i teraz. W ostatnim czasie miałem taką okazję przebywać wśród bardzo małych dzieci, bo były to też te okoliczności urodzinowe. I tak sobie siedząc na hamaku, obserwując to, jak do siebie mówią, jak się zachowują, o czym mówią i jak bardzo cieszy ich to, co teraz się właśnie w tej chwili odbywa, a nie to, co będzie jutro i tak dalej, za rok, za 2 lata. Bo pewnie czasami jest tak, że cieszą się czymś, co jest przed nimi. Oczywiście często jest to błąd, kiedy rodzice im coś tylko obiecują i dzieci wtedy żyją tylko tym, co ma być w przyszłości, a nie cieszą się tymi momentami. Ja jako bardzo już dorosła osoba w stosunku do tych małych dzieci właśnie takie zatracenie kiedyś odczułem, że tylko już żyłem przyszłością, tym, co ma być, a nie potrafiłem łapać momentów tych, które są teraz. Dlatego tak przed Dniem Dziecka, który się za chwilę zbliża. Jeżeli masz dzieci, to sam dobrze wiesz, że pewnie będziesz chciał tym dzieciom czy temu dziecku zapewnić dużo radości w ten dzień. Nie wątpię, że robisz także to na co dzień. Natomiast przed tym Dniem Dziecka tobie jako dorosłemu szczególnie polecam, abyś właśnie zatrzymał się na chwilę. Wyobraził sobie, jakbyś miał te 10, 20, 30, 40, a może nawet 50 lat mniej niż teraz. I zobacz, jak do tego dnia możesz podejść z perspektywy dziecka. Jakie rzeczy cię cieszą, z czego wyciągasz radość, albo też co cię cieszy tak naprawdę. Zauważ, że to są takie momenty, które trwają. Pamiętam jeszcze jak taką też ciekawą rzecz, że jak byłem dzieckiem, to ten dzień był taki długi. Fakt, że nie było zbyt dużo obowiązków na głowie, ale ten dzień był tak długi, że nawet po powrocie ze szkoły był czas na rower, był czas na piłkę, był czas na jakieś dodatkowe zabawy. No mnóstwo tego czasu było, bo właśnie to była sztuka polegająca na tym, że łapało się ten moment, tą chwilę tu i teraz, a nie byciem tylko w przyszłości. Pamiętaj również, że mamy tak naprawdę wpływ na to, co się dzieje rzeczywiście teraz, tu i teraz, a nie mamy wpływu w tej chwili na to, co będzie jutro, ani co było wczoraj, czyli właściwie dzień, który już minął. Mamy wpływ na to, co jest tu i teraz. Dlatego tego Ci życzę, abyś taką obserwację właśnie dokonał i mam nadzieję, że będzie to także dla Ciebie dobra refleksja. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!